Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jedyy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do was z challenge'em właśnie na polskim YouTubie, kurde. Tak dokładnie, słuchajcie, będziemy sobie dzisiaj, właśnie teraz w tym momencie odgadywać, że tak powiem, włosy youtuberów. Tak, ten film się nazywa Szukamy włosów youtuberów Challenge, ponieważ dzisiaj przychodzę do was z bardzo, naprawdę według mnie bardzo ciekawymi quizami, po prostu, gdzie będziemy odnajdywać zdjęcia youtuberów, gdzie będziemy tych youtuberów jeszcze szukać na innych quizach, ponieważ mam bardzo ciekawe dla was quizy dzisiaj, więc słuchajcie, jeżeli wam się film spodoba, dajcie łapkę do góry, udostępnijcie to, bo naprawdę może być ciekawie, może być więcej filmów po prostu z tej serii. Ja tylko jeszcze na początku chcę powiedzieć, że jeżeli ty nie jesteś widzem właśnie, to mnie zasubskrybuj, taki czerwony przycisk tam na dole, daj właśnie lajka, dobijcie 300 łapek oczywiście, dobra, w każdym razie, słuchajcie. Czy rozpoznasz włosy youtuberów? Które włosy należą do Stu? Więc musimy znaleźć włosy o, jak tu jest, kurde, ten pędzel? O, znalazłem. Które włosy należą do Rezigiusza? O, shit. Albo te. Czekajcie, kurde, ej, to jest dobre. To mi się zaczęło podobać. Słuchajcie, jeżeli wam się takie też spodoba, to możecie tutaj dać lajka. Może to, co? Kurde, ale to są pędzle, czekajcie. Może albo ten, ten, albo ten. Pętliczek, pętliczek, czerwony guziczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. Karwasz twarz, ten. No wiedziałem, no wiedziałem. <laughs> Dobra, czekajcie. Włosy Karolka? To, dobra. Wielmożny Igor. Ja nawet nie znam tego youtubera, ja go nawet nie oglądam, come on. Skąd ja mam wiedzieć, że to jest <laughs> wielmożny Igor? Strzelam. <laughs> Co? Jak strzeliłem do Martina Sienkiewicza? Oh the fuck. Czekajcie. O Jezus Maria, tutaj. Roberta Pas... Ale ja ich nawet nie znam, no the fuck. Ja będę strzelał. No nie wiem, kto to jest, kurde, jakiś Robert Pasuta, what the fuck. O, za tak se strzeliłem. Włosy Blowka, to może być ciekawe. Te, dobra. Isamu, włosy Isamu, to jest chyba Gimper, tak mi się wydaje od razu. Isamu. The fuck, czekaj. O, tu jest ta grzyweczka. Izaka, to jest ten. Jak nie ten? Tu jest Izak, dobra. Włosy Mandzia, to? Czekajcie, to! Dobra. S. A Wardęgi. Włosy S. A Wardęgi. To! Dobra. Włosy Roka. Czekajcie, Rok to jest... O the fuck. O shit! To jest Nitro. To jest tak, albo to.
Żyje się raz. O, the fuck. To były włosy Roka? A! Czekaj, to jest ten Rok, co ma guzik chyba na czole. To mi się pomyliły osoby, bo myślałem, że o Roja chodzi. <laughs> Dobra, nieważne. Gimper to jest ten, od razu widzę. SKKF ten. Nitruś ten. Dąbrowski J ten. Aha, to jest... O, i człowieka Wardęgi. Proszę bardzo, dziękuję. Ile będę miał procent? 80? Prawilne 80, to mi się podoba, słuchajcie. Kolejny quiz. Będziemy szukać youtuberów w przerobionych zdjęciach. Według mnie to jest bardzo proste, ale żeby filmik był ciekawszy, dłuższy, to postanowiłem takie coś dla was nagrać. Patrzcie, gdzie jest Remek? Proste, że tutaj. Stu jest tutaj, SKKF tutaj, Karolek, Zuzanna i Jasio. No i proszę bardzo, perfekto, Arkadiusz. Jestem mistrzem, jestem mistrzyniem drogim, słuchajcie. Dobra, kolejny po prostu quizik. Słuchajcie, czy rozpoznasz youtuberów po fanartach? Czyli po prostu, wiecie, to są fanarty, które zostały zrobione przez widzów, youtuberów i musimy ich rozpoznać, więc szukamy Mandzia. To jest chyba Mandzio. Dobrze, dobrze. Rezi. Rezi to był ten. Jeszcze, kurde, oglądałem Reziego właśnie wtedy. O, the fuck. Naruciak? Naruciak? To? <laughs> O, to jest Blow, bo Blow ogólnie jest taki charakterystyczny, ja nie wiem. On ma zawsze takie włosy roztrzepane i taką ma twarz tutaj, taką inszą. <laughs> On jest taki charakterystyczny bardzo. Dobra, Blowek. Banshee to jest ta chyba z włosami takimi. O, dobra, Doknes. Kumplu drogi Doknesie. No patrzcie, jakie to jest łatwe, no come on. Czekajcie, gdzie jest J. Dobrowski? J. Dobrowski, where are you, bro? Where are you? <laughs> To? What the fuck? Chyba że chodzi o postać z Minecrafta, no właśnie. Multi gameplay, tu jest multi. Shio. No Jezus. To! To! Dobrze, Jezusie. Z polski Pingwin Stu to Disowski. O, to jest Dis... What the fuck? O, to był Disowski? W życiu bym nie powiedział, że to jest Disowski. No kłóciłbym się po prostu. No kłóciłbym się o Disowskiego. SKKF, Gimper, Vertez! Naprawdę Vertez tak wyglądał? Ojejku, jakie to są fanarty dziwne. I Karolek, dobra. Uwaga. Ile będę miał procent? 90? A jak? 90%, proszę państwa. Arkadiusz mistrz. Arkadiusz mistrz quizów, ale nie myślcie sobie, że to jest koniec, ponieważ mam dla was jeszcze jeden quiz. Musimy, a ten quiz już naprawdę jest chory, co nie? Naprawdę. Ponieważ musimy zobaczyć w tym quizie, Po prostu musimy rozpoznać youtuberów po ich przywitaniu. To też jest naprawdę ciekawe, więc... The fuck, kto się wita? Cześć siemanko z tej strony Remek. No jak nie Remek? Cześć siemanko z tej strony... Cześć siemanko z tej strony Mandzio! What the fuck? Może jakaś dziewczyna? To w ogóle dziewczyn nie znam. O, Nitro! <laughs> W życiu. W życiu nie Nitro. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Remek. No jak nie? No Remek tak mówi. Gimper? Cześć ziomeczki, nie, to nie Blow, to nie Blow, czekajcie. What the fuck? Isamu? Isamu, dobra. O, hej, cześć siemanko, ja jestem Remek. No jak nie? No the fuck? Wszystko mi do Reziego pasuje. Hej się, nie, siemanko, ja jestem Remek. No kurde, no wszystko mi do Reziego pasuje. Siemanko, ja jestem Gimper. Mandzio. Blow! No Blow się tak nie wita, Blow. Siemanko, ziomeczki, z tej strony Blow. Tak się Blow wita, a nie jakoś kurde... Co? Come on! Come on, bro! Dobra, skupmy dupala. Cześć, z tej strony Rezi. No wszystko z Rezi, nie no, Remek się tak wszystko wita. Cześć siemanko, no kto to może być? Gimper. O, Naruciak, pewnie, no to jest pomieszane, to tak się youtuberzy nie witają. Oszukują mnie quizy. Cześć, jak się macie ludziska, z tej strony... Cześć, jak się macie ludziska, Gimper. Kurde! Mandzio! The fuck? Łeza! Jest! Kurde! Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo... A to Gimper! No jak nie? No Gimper się tak wita, to fuck! Halo, halo! Jak nie? No Gimper się tak wita, no albo jestem jakiś kurde... Może jakaś dziewczyna teraz będzie pewnie. Mandzio! Hej wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Vertez. Gra... No kto? Gimper. A no do dziewczyn nie znam. Cześć, witajcie, ja jestem Remek. To! Dziękuję! W końcu udało mi się znaleźć Reziego. Karwasz twarz. Witajcie moi kochani. Witajcie moi To jakaś dziewczyna musi być. No jak nie? A, wiedziałem, że jakaś dziewczyna. Siemano wszystkim. Vertez. Ja! Stu! Elo siemandero. Dobra. Halo, halo, dzień dobry moi kochani. O, Gimper, dobra. Jesteście gotowi? Wasza seksmasterka. <laughs> Seksmasterka jest zawsze gotowa. <laughs> Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Vertez. Jak nie?
Hejka, witajcie w kolejnym filmiku. No już, i już, i dziękuję bardzo. Nie no, to jest chore. Naprawdę? Mniej niż 50%? W sobie jaja robicie? Jedzie mi tu czołg? Dobra, trudno, słuchajcie, trzy quizy za nami, trzy czy cztery nawet, ty. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery quizy za nami, słuchajcie, jeżeli byście chcieli więcej odcineczków, dajcie łapkę do góry, słuchajcie, napiszcie kubek w komentarzu, który dotrwaliście do samego końca. Prawdziwy widz zawsze ci zostanie do końca, więc łapka do góry, komentarz, subik tam na dole, możecie zostawić łapeczkę tak samo. Udostępnijcie ten film, zapraszam na grupę na Facebooku. No, jakbyście chcieli więcej takich <laughs> fajnych quizów, bo się wydaje, że to jest ciekawe, to po prostu wpadajcie. Dobra. Ludziska, live codziennie o 19, filmiki tak samo codziennie będą wrzucane. Zapraszam na grupę, na Instagrama, na Snapchata. Z tej strony był Arkadiusz, wasz kurde najlepszy youtuber. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcineczkach. Jeszcze raz do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko.